Okej, witam was z powrotem w kolejnym odcinku. Morderstwo nastąpiło tutaj w zmasowanym ataku yy, ciasteczek jagodowych. Wszyscy nie żyją. Czuję się jak w domu. Akurat wolę, żeby do karabinu było więcej ammo. Cyberblasty miałeś, lol. Nie wiem na co ci, ale spoko. Doceniam. Chociaż nie. <laughs> Doceniam, chociaż nie. Co tu mnie zobacza? Ała, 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 ała. Widzicie? Trzy sekundy i już mam cztery pociski. Znaczy cztery życia. A syntry! A na syntry sobie użyjemy ósemeczki. Żeby expa mieć za zniszczenie. Kupa złomu, czterdzieści pięć. Za, za to jest czterdzieści pięć, ale czterdzieści pięć to i tak dużo, prawda? Dobra, mam trzy granaty wybuchowe, to mnie interesuje, bo zaraz będzie walka z bossem. Więc trochę akcji tu i tam przy obydwu walkach nie ma problemu, prawda? Cześć. Dobra, zbieramy fanty. Tu się lubiłem kampić, to są te wrota. Tu po prostu stałem i po prostu nadupiałem. To jest epickie miejsce, tyle powiem. Granata M P, kolejny, fajnie. Strzałki do pistoletu obezwładniającego, wirus anihilujący, bardzo dobre fanty tu są, widzę. Włam się. Kurde, trzeci poziom, dobra. Trochę tutaj obluźnimy jajka. <laughs> Tak, możemy się tu włamać jako pierwsi, no nie się tu dostać i włączyć robota z tego miejsca na dole, ale że ja nie mam jeszcze przejmowania robotów, tak więc lipa trochę. Ach, okej, piętnaście procent. Kurde, trzydzieści pięć procent. Eee, przepraszam za to nagłe wejście. Eee, jestem już z powrotem. Okej, dwadzieścia pięć tutaj z tego miejsca. Eee, kurde, tu jest dalej trzydzieści pięć, natomiast tu... Szewczenko Ryszard. Shit! Nie widzę! Zasłoniło mi. Mendo. Dobra, blokujemy tutaj przejście. I teraz tu.
Access granted.
Dobra. Tą jedną kamerkę wyłączyć. Byle tyle. Ale jest skrypciarz. Im trudniejszy poziom właśnie włamywania, tym poziom pierwszy to dwadzieścia pięć, poziom drugi to tam było pięćdziesiąt, teraz jest trzydzieści. Czy to może jest tam zależne od ilości rzeczy i ilości tych, których z, z, no, zhakowaliśmy. Nie jestem pewien tego. Mhm. Poziom trzeci tak samo tutaj. Jestem ciekaw. O, ja jestem zdziwiony, że się nie włączył alarm. Ale tu się włączył, a tylko piętnaście procent. No ja pierdzielę. Z cyklu troll.
No problem.
Access granted.
Mhm, nic, nic ciekawego. E, dobra, idźmy dalej. Już prawie połowę mamy do expa potrzebnego. Kolejne rzeczy do hakowania. Wiem, że was może to nie interesować, ale to jest exp dla mnie. I mnie to interesuje na pewno. Hakujmy, hakujmy. Znowu poziom trzeci. Um, Jezus Maria, trzydzieści pięć na sam początek? Nie fajno. Serio? Kurde, przez przypadek kliknąłem stop robak. No tu widzicie, jak to jest. Zdążymy.
Access granted.
Nieistotne. <laughs> Po raz drugi w ciągu sześciu miesięcy, what the fuck. Okej, ciekawe. Tak, tutaj niektóre teksty są jakby pisane bezpośrednio przez twórców, tak dla beki. Hmm, ładowarka na ścianie, fajnie. Pudełka. Musi coś tu być. Nie powiem, że nie. A jednak. Przynajmniej były pieniążki. Dobra. Eee, to co? Idziemy na bossa. Bossa, sa, sa. A, tu jeszcze jest wejście. I jeszcze tylko to zlagujemy. Zhakujemy. No wiecie, o co chodzi. No, skrzynka z amunicją nawet. Strzałki obezwładniające. To jestem za tym. Znaczy do pistoletu obezwładniającego strzałeczki. Sześć wirusów anihilu-, anihilujących. To mi się podoba bardzo. To trójka, cholera. Mm. Nie będę ryzykować tutaj, bo tam masz jeszcze poziom czwarty, natomiast jak się włączy alarm, to... Który się nie włączył, to nie mam problemu. Dobra. E, ciebie jednego. A czemu nie? Chcę mieć tam tego expa. I zero procent i zero. Jest. Zgwałćmy go. A nie, jest tylko minus jeden procent do niego. I jest wyjście od niego, tak więc, tak więc szkoda.
Access granted.
Okej. E, do bossa, do bossa, do bossa, do bossa. Bo te, na to czekacie tutaj. I też tak skoczę głupio i się zabiję. E, tam jeszcze pióra są, to na pewno dla amunicji coś tam poszukam. Może coś fajnego tam znajdę. Ten, ten snajper tu był. <laughs> Nie no, na pewno nie jestem w stanie tego podnieść.
I... O, fajnie, sto osiemdziesiąt osiem ammo. To na pewno będziemy mieli wyekwipowane. I naszą wyrzutnię rakiet samoprzylepnych marki Holy Patch. <laughs> Pozdrawiam Nekreso, tak. Um, to jeszcze tylko chcę sprawdzić, bo tu była dodatkowa amunicja, mi się wydaje gdzieś. No, uczony. Okej. Mm, gdzieś tu była dodatkowa jeszcze amunicja do wyrzutni rakiet, jestem tego pewien. A przynajmniej musi być. Palm top. Ej, to są miejsca przesłuchań w ogóle. Takie hardkorowe miejsca przesłuchań. Ja to chcę sprawdzić. Amunicja do rewolweru. Dużo fantów tu jest. W tej grze trzeba eksplorować, to jest najważniejsze. Uuu, kolejny palm top. Nie interesuje mnie to akurat. Ale może być. Dzień dobry. Cheating? No. A, i to chyba wszystko. Let's go to the boss. Boski obciągary super ssącej. Włammy się. Cudownie. zero procent, no kurde, jakby to mi... A to aż pięćdziesiąt pięć. Ale to idzie do tego, to jestem w stanie się poświęcić. Bo i tak zdążę. I teraz.
Access granted.
Wirus anihilujący, dziękuję. Let's go on the boss. Boskiej obciągary super ssącej nikt nie pokona, ale ja tak.
Jensen, that frequency we tracked just got a burst of activity. I think these guys might be pulling out.
Yeah, I've kind of been getting that feeling. Any idea who's running the show?
They're using some kind of code, but from what I can gather, the guy giving the orders is still a level below you.
Nice job, Pritchard. I'll find him.
Ulepszenie szybkości przeładowania to mi się przyda na pewno do czegoś, tak więc wyrzucę sobie to. Na rzecz, żeby sobie to połączyć z czymś. Eee, z karabinem tym. Nie ma co. Wiem, że mógłbym do wyrzutni rakiet, ale po co, jak ja nie będę z niej korzystać? Ona jest tylko na tego jednego bossa. Turu, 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 turu. Nie. No nie. To jest jakiś kurde koszmar. Dobra, przejmuj, fortyfikuj tutaj. E, tutaj rób to. Muszę zatrzymać, no niestety. Jak bardzo serce mnie boli z tego powodu. No nie, nie, nie zdążę już tego drugiego złapać. Nawet tego.
Access granted.
Ech. Wyłącz się. Wyłącz się, przypadnij.
O, hipostymulant. To <laughs> po raz kolejny muszę całą tą, całe działo wyrzucać. Albo to. Hipostymulant i użyjmy hipostymulantu od razu. Cudnie. Ale sto pięćdziesiąt życia to się nam na pewno przyda na bossa. Nie ma co tutaj, nie mam co do tego wątpliwości najmniejszych. Pyk. O, i środki przeciwbólowe, cudnie. To od razu osiem. Dziękuję, sto siedemdziesiąt pięć życia. I tak, granaty i wyrzutnia rakiet. I lecimy na frajera. <laughs> Hej, wyrzutnia rakiet. Celownik seksowny. Tak go namierz dupkę. Nie, i ten napis danger, zobaczcie, na rakietnicy. Tak jakbyśmy sami nie orientowali się, że jest niebezpieczna. O! That was creepy. E, tak, przed wejściem jeszcze dadzą nam masę amunicji, bo to oczywiście na bossa ma być. Nic tu nie ma, serio? Okej. Że tak spoiluję, że od razu na bossa idziemy, no co to za spoiler? Nie wiecie, kim jest ten boss i czym może będzie. A dobrze szedłem, bo to jest za ścianą tak jakby. Kurde, że on potrafi trzymać taką wielką rakietnicę gdzieś tam w swoich majtkach, no nie? <laughs> Ja wiem, że niby jest ten ekwipunek i takie tam, ale kurde. I na bossa.
Well, looky here. We got us a Boy Scout. He must be the one who mucked up my operation at the morgue.
Get rid of him, Barry.
<laughs> Russian accent.
Oh, that's gonna be a pleasure.
Co on chce niby zdziałać? Dobra, i następny strzał będzie tutaj, gdzie jest gaz. Dobra. No nie, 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 chodź tu.
O Jezu, nie przeładował jeszcze. Chodź pod tą... <laughs> Nie chcę pod... pójść pod ten gaz. Ja w to nie chcę uwierzyć, jak można nie trafić z takiej bliskości. Ja dosłownie załamałem się nad sobą. I nad wszelkimi rzeczami związanymi z mym ciałem. Jezus Maria. Dobra, zrobię cięcie, póki się do niego nie dostanę. Okej, powtórka z rozgrywki. Pomiń. O to chodziło.
Bombs away, Boy Scout! My time with you. Bombs away!
Geniusz ze mnie. <laughs> I tak to miało wyglądać. Tam wszędzie były beczki wybuchające, wystarczy, że w niego nimi rzucimy i też wybuchną. E, tak więc dla tych, co nie mają amunicji, jest możliwość zabicia ich podczas e, tych walk.
Don't die on me yet. This Boy Scout's got a few questions to ask. Your leader, the one who called you Barrett. Who is he? Why is FEMA sending you after Sarif Industries?
FEMA? <laughs> You think FEMA gives a rat's ass about some rinky-dink biotech corporation's company secrets? You got worse enemies than FEMA.
Yeah, like who?
On ma kolczyk w nosie.
Who?
Get to Shanghai. Hengsha Court Gardens. Penthouse. Tell 'em... <coughs> Tell 'em... Tell 'em Barrett sent you straight to hell!
<laughs> O matko, to było epickie.
Jensen, what's going on down there? Those soldiers just sixed out like you wouldn't believe.
They see you.
No, I was flying dark in case it got hot. You all right?
I'm fine. Patch me to Sarif.
I'm getting you out of here first. Get to the L Z. I'll pick you up there.
Dobra, są granaty z powrotem, to mnie interesuje bardzo. Kurde, ga- granat gazowy będzie epicki. Że niby ty podczas tej walki masz niby zdążyć to wszystko zebrać tu. Porąbało ich chyba. Chyba oszaleli. Okej. Um, każdą amunicję, pistolety, wszystko. Uuu. Tajfun! Tajfuna chcę. Tajfuna chcę, to nie ma, to jest bezkompromisowe, bezapelacyjnie, bezandrzejowo. O. Tajfun. Nie mogę, no dosłownie na chama weźmie co innego. Batonik. Moje pilsy. Dobra, pilsy, kij z nimi. Mm, Tajfun mnie bardziej interesował. Serio, granatów już nie mogę, niczego. Miny. Miny na pewno będę chciał. A cholera, co by tu wyrzucić za miny? O, tu mam tą amunicję do wyrzucenia. Super. A to jest jedna mina wstrząsowa. Dobra. To wolę granat zamiast tego. I granat E M P. Dobra. Oczywiście lutowanie wszelkiego, wszelkich zasobów. E, rakietnicę sobie sprzedamy oczywiście, nie ma w tym żadnych, żadnego problemu. No i mieliśmy pierwszego bossa. Mam nadzieję, że wam się podoba. Wrzucić granata, jego to troszeczkę ogłuszy i wtedy rzucić mu, e, strzelić mu w mordy kilka razy. No, te rakiety na samym początku też są bardzo przydatne do załatwienia sprawy. No i wyrzutnie rakiet sprzedamy, fajnie będzie. No, jak długo ta winda może działać? Come on. Barrett. Jak można mieć na imię Barrett? Taki przypał. Let's get out of here.
You ready to get out of here, Jensen?
No pewnie.
Yeah, take us back to Sarif Industries.
None too soon, if you ask me. Strap in and hold on.
No, jeszcze mamy tego Praxisa, to sobie go tam dodam do... Pff, pomyślmy, co by było tam najlepsze. No, coś tam będzie na pewno.
E, ja to przybliżę, to co właśnie zobaczyliście, to tam jest osiem zero zero i B E E.
Jensen, I need to speak with you.
To wyglądało jak B B, czyli cycuszek.
Meet me in your office right away.
I'd love to, Francis, but I have to debrief Sarif first.
Chyba to jest easter egg od twórców.
I suppose you could, or you could hear what I have to say and see if that doesn't change things. Pritchard out.
E, okej. E, do czego Praxis? Zastanówmy się. Fortyfikacja nie jest taka ważna dla mnie. Hmm. Cholerka, te działka czy poziom czwarty już od razu zrobić? Albo może coś y, ulepszenie potęg... Proteza nogi, ja tak potęga nogi. Wyostrzenie wzroku na pewno nie. Pomyślmy, to jest bardzo istotne. Um, tu mamy na maksa wszystko już. E, natomiast niewrażliwość na trujące gazy. A to dwa aż praksisy są mi potrzebne. Może tego Tajfuna kupić? Też dwa. Cholera. E, skoro mamy amunicję Tajfun już. Um, wyposażenie o dwie kolumny. To wszystko później będę potrzebne. Nie, na razie, na razie, na razie, na razie musimy mieć najlepszą zdolność hakowania. To je, to jest nie, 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 nie radykalnie, nie radykalne. <laughs> Dobra, ale
We need everyone on high alert. It's not only the pro-augs who might want to get antagonized.
wyjdziemy sobie na razie na zewnątrz, ponieważ ja chcę sprzedać rzeczy. Sprzedamy sobie tą amunicję i zobaczymy, ile hajsu będziemy mieli i zobaczymy, czy czasem w klinice Limp nie możemy kupić już dwóch od razu ulepszeń, bo to już jest jakby kolejny tak jakby chapter i co chapter możemy wejść do takiej kliniki i sobie kupić dwa praksisy. Nie, chyba że to zrobili teraz tak, że to jest jakby co... Co, co, co... Cholera, gdzie to było? Jesteś tu? A tak, klinika Limp, witam. Um, że to jest jakby co kolejną lokację, bo tak będziemy się zmieniać między ten, tędy a Szanghajem, no nie? Ale się zobaczy. Na pewno wejdę do tej kliniki i zakończę wtedy odcinek. Cześć, ziomuś.
How may I be of service?
E, sprzedajmy ci coś pięknego. Amunicja Typhoon, lol. Um, osiemnaście, dwadzieścia... A wyrzutnia rakiet, sprzedaj. Ślicznie. dwa tysiące zarobiliśmy na tym. E, batoniki i wirus anihilujący. A teraz kupimy sobie coś. Może coś masz ciekawego. E, nie, dalej to samo. Zestaw do serii dwunabojowej. Mina jest całkiem urocza, ale nie interesuje mnie.
See you soon.
No i dobra. No zobaczcie, że teraz mamy z powrotem już masę miejsca, no nie? Więc jest luz. Lulzik, <laughs> że tak zażartuję. Wejdźmy do kliniki Limp, zobaczmy, czy tam możemy coś nowego kupić, chociaż wątpię, jeżeli nie ma nowych ulepszeń, ale warto zawsze sprawdzić. Ona, jedna takie, jeden taki praksis kosztuje aż dwa. Prak-, yy, znaczy tak, jedne, niektóre ulepszenia kosztują aż dwa praksisy. Fajnie by było jednak mieć jakiś.
Cześć, ziomka. Fuck. No niestety. Są za, są za biedni, nie potrafią nam zrobić nic ciekawego. Tak więc do zobaczenia. Na razie. Pa!